Siemaneczko. Cześć, witam po długiej przerwie. No długiej, niedługiej. My dziś zaczynamy tutaj izolację poziomą i no, jakieś narożniki, pierwszą warstwę. Tutaj w projekcie LAGO. Było trochę przerwy, bo to z 2 tygodnie stoją już tutaj. Beton stoi komórkowy już to jest 2 tygodnie. Trochę było spraw, trochę urlopu. Także teraz trzeba się brać ostro za robotę. Żeby coś tu się zaczęło dziać, nie? Mamy tu w sumie, nie wiem, 1000 sztuk do wymurowania. Nie wiem, czy dobry pomysł było wszystko rzucić do środka, ale tak jak chyba policzyłem dobrze, to powinno to tak wejść. No i co tu więcej? Laser ustawiony, narożniki w poziomie. Wezmę projekt, posprawdzam wymiary. Zaprawa urobiona. Teraz trzeba wypić kawkę i się brać. Siemaneczko. W kolejnym dniu. Nie ma czasu na nagrywanie, bo musimy trochę pognać robotę. 5 was mamy, miejsce na okna pozostawiane. Ja dzisiaj pozwoziłem rusztowanie choinkowe, żeby poustawiać. Tam już młody startuje następne narożniki. Co następny? Je tam młody, tam kierownik. Tutaj młody <clears throat> kończy tą ostatnią ścianę. No salon jest cały lany, także tutaj nie murujemy. No ja zrobię porządki, przestawiam, muszę obstawić tutaj jeszcze rusztowanie, ile mi starczy, reszta pójdzie na kółka. Bo to z tych choinkowych ze 100 metrów kwadratowych zostało mi pewnie z 50 przez te pożyczki. No i co, dojeżdżamy tu, muszę zamówić strop nadproża. Dojdziemy do nadproża, będziemy stali. No i co, no i działamy, zamykamy to, żeby tego teriwę położyć, zalać. Niech to stoi, leczyć na następną budowę. Się tu jakoś z tym wszystkim ogarnąć, aby pogoda dopisała. Dzisiaj 30 stopni ponad, mówią, chociaż duchota jest. Jakaś burza ma przyjść w piątek. No i co tu więcej, samych drzwi, otworów nawalone.
Mieliśmy takie zmiany, bo tu mamy kuchnię, okno do spichlerzu, tam skrytki. Takie duże? Nie, takie duże. Tu ścianka pomiędzy. Tu nie wycinałem na ścianki, żeby nie osłabiać tego filarka. 130 drzwi wejściowe do domu. To była kotłownia, a wejście do domu było tu, a jest zamienione. Tam mamy wejście do kotłowni. Tam okno. O, coś tu dużo mi zostawił. Czekaj, ta. O, nie dociął ostatniego, jest kreska zrobiona. Ta mała łazieneczka jest. Pokój. Tam mamy następne pokoje z tyłu. Też okno takie po metrze. Jeden pokój, drugi pokój. Ścianka pomiędzy. No i tu przejść, wiadomo, nie? Wejście do pokoju, wejście do łazienki, wejście do kotłowni z korytarza. I tam mamy metrowe przejście do salonu. Czyli tu mamy wejście do domu, wejście do domu. Tu 66 zostawione na ścianę, tu mamy zaznaczoną już działówkę. To będzie teraz wyżej zostawione. O, tu tyle przestrzeni zostaje, bo tak tu podciąg, tu komin do kominka, kominek jest schowany tutaj w środku. Tutaj tu już działówek, słupy żelbetowe, żeby to powylewać. No i salon, nie? Salon to już widzieliście z tego, że 4-metrowe okno to będzie duże, między lanymi słupami. I tam jeszcze takie 2-metrowe. Jeszcze będzie zmniejszone, bo i tak już inwestor zmniejszył nam, chyba z 3 na 2,5 zrobiliśmy. Z 3 na 2,5, ale z tego co wiem, jeszcze będzie pół metra skracane. Także 2-metrowe to będzie chyba. A to jeszcze się tam będziemy uzgadniać. No i ze ścian wszystko. Chyba 3 palety za dużo pustaka tu wrzuciłem. Był HDS-em, mówię, wrzuć wszystko, w salonie sobie będzie stało, ale no przecież jak będzie za dużo, to i tak muszę wywalić to. Bo pójdzie na szczyt, na górę, na kolankową i na szczyt. No co? No nic więcej, no. Działamy. Działamy, działamy, zamykasz to, bo wszystko skumulowało. Urlopy urlopami, ale teraz trzeba brać się za robotę. Chociaż ktoś tam pisał, że mam dobrze, bo mam urlopy w sezonie. No to jest kiedy ja mam na urlopy jeździć? Gorszy jestem, że jestem budowlańcem? Co, mam gdzieś kurwa na narty jeździć zimą? No bo to jest cały rok, także nie zając nie ucieknie, jak to mówią, nie? Wiadomo, że sezon trzeba gnać, gnać, no bo ale to już teraz takich zim nie ma, także my mamy praktycznie robotę cały rok. I to w większości jest na zewnątrz. Także Także był czas na odpoczynek, teraz jest czas na robotę. Dobra, biorę się. Dziś sprawdzamy, czy mamy zaprawę pod pierwszą warstwą wypełnioną, bo tutaj zmiana mamy. W łazience będzie okno do dołu. Nie zrozumieliśmy się z inwestorem, także w tamtej łazience mamy za ścianą okno na 140, a tu mamy do dołu, a zrobiłem na odwrót. Także w rysunku mieliśmy tutaj zaznaczone. Widocznie było lekkie niedomówienie. Tam mieliśmy spichlerz, to wczoraj pokazywałem, to okna ma nie być w ogóle, o tym zapomnieli powiedzieć, także ten mały filarek przy wejściu poszedł w bek, musi być ściana wymurowana cała. No i szkoda, jeszcze musimy poprawić, prawdopodobnie okno w kuchni musi być przesunięte trochę w lewo, a już mamy tam wykończony ościeże na gotowca. Trzeba będzie zęby te, tam są chyba na 15 docięty beton komórkowy, to trzeba będzie ten go wyciąć, żeby wiązanie zrobić, takie małe. No i chyba z większych tutaj już zmian nic nie będzie. Zobaczymy, tniemy tutaj dwie krechy na dół i działamy. No, a to zrobiłem do dołu, bo na rysunku miałem tamtą łazienkę zaznaczoną, że jest zmiana okna z 60 na 80. A tu mamy teraz od 140 na 80, to jest 60, czyli fajnie, bo te tylko przytnę. A te musimy podmurować tutaj. Tu wytnę zęba, to się wiązanie zrobi. Będzie żyło, ale tu mnie kierownik mój zaskoczył. Idę zobaczyć. Tu zostawiamy zęby na tą dwunastkę ścianka, tu idzie od pokoju. Jego kliny super, nie? Żeby ta połówka nie opadła, no ale tu to mnie zaskoczy. Profesjonalne kliny z betonu komórkowego. Ja bym na to nie wpadł. Ja bym na to nie wpadł. No i tu mamy tą łazieneczkę małą. Czy można by powiedzieć, że to jest WC, a nie łazienka. No, no. Tu jest okno centralnie na środku, teraz do dołu. Dobrze, że teraz, a nie na takich ścianach, nie? Siemano, przy mokrej sobocie. Jesteśmy na etapie wysokości nadproży 2,40 od zera plus wysokość tam posadzki. Czyli teraz ogólnie mamy tam z 2,60 około. <clears throat> Ja to montuję sobie nadproża, znaczy tam już mam. Nie robię tych systemowych 17,5, bo ostatnio zaczęło to drażnić, po prostu się przechylają te pustaki, co trzeba wyciąć na te docieplenie dodatkowe. I robię z dwóch dwunastek po prostu tutaj o 20 cm wyżej. To już tam było gdzieś na necie też. Raz kiedyś chyba w życiu tylko to robiłem ten system, ale chyba wrócę do tego. <clears throat> Tam pierwsze zrobiłem z samych cegieł, to za dużo tych cegieł było nawalone. Także po prostu jest podmurowany solbet dopiero po... Tu akurat po dwie cegły, bo tak wysokość wychodzi 2,40.
I tam 20 parę centymetrów na docieplenie. No i jest, tak wychodzi 5 centymetrów, to mamy 12 docieplenia za tą kasetą, nie? Także też jest więcej. A ich wtedy nie przechyla. Przepraszam. Tu nie widać, tam będzie widać kawałek chyba z góry. Zostawione na zaprawę, będziemy to równać po prostu te kawałki zaprawą. Bo tam to jest nadproże niżej, nie? Ogólnie miałem robić 24, ale i tak te tutaj chyba kasety są 20 czy 20,5 cm mają, jak patrzyłem w necie, wysokości, nie? 20 chyba na 20. Tam w projekcie tylko mamy chyba 24 docieplenia, jak będą te belki wylewane nad proże, nad te duże okna. Także po dwie cegiełeczki. Także tu sobie równam na zaprawę, żeby zrobić to przypuśćmy 140 od zera. A te akurat mi pasują na klej. Także jak tutaj mamy na całym solbecie 24, to grzebień lecę dwie cegły na klej, akurat mi tu wychodzi fajnie całość 20-20 parę centymetrów. Oła. Tak popaduje, nie popaduje. No, mam 22 cm. Jest elegancko. Ale jest tych otworów, nie? No to nie można się rozpędzić w ogóle z tymi ścianami. Tam wczoraj zaczęło wiać, taka miała burza przyjść, to poskręcałem to płytami, podparłem, może by się nie obaliło. Także no, jedyna ściana cała to jest tylko ta tutaj w przejściu, bo to jest korytarz, nie? Z dwunastki, łazienka. Tam już środka, no to już mówiłem, bo tam same podciągi. No i docelowa wysokość podniesiona chata do góry 2,96. Także jeszcze mi tu wychodzi ogólnie na to 17 cm plus kształtka. Ale muszę zadzwonić do inwestora i pogadać, czy nie wystarczy nam tutaj dwunastka, zaprawa do wyrównania i na to pójdzie kształtka na grzebień, tak zawsze robię. Czyli tam byśmy z 3 cm się opuścili, nie 2,96, tylko tam 2,93, 2,90 i tak wysoka buda. Jak na moje. Prawie 3 metry. Dobra, wklejam nadproże. Dobra, fajranto. Jesteśmy na takim etapie, na jakim jesteśmy. A, tu robiłem z cegieł od dołu. Tak były te pierwsze startowe. A, za dużo tych cegieł wychodzi bez sensu. A tutaj już mówię na mijankę. No i to mi się bardziej podoba. Dużo docieplenia za roletą.
Przypuśćmy 12 cm połowa. No i nic się nie przechyla, nie trzeba klinów podkładać, a tak to trzeba w tym solbecie wycinać te gniazda. Taką tą L-kę, nie? No te tam jest, czekaj, 12, połowę pustaka i tak na te 5 cm to chyba piątka z trepem wchodzi, czy szóstka. No i tutaj tak samo na tym małym. O. No to akurat cały był połówka na tym, to fajnie, a to akurat L-ka wycięta z całego. To się ładnie to wszystko zgrało. No to jeszcze trzeba dokleić to okno. No i co? Do domciu. O, startujemy tu rusztowanie do góry, musimy podnieść na całości, można nadproża montować i tak samo mamy przygotowany tam w środku pod drzwi, żeby ustawić na 2,10 te w środku. Jest jeden bloczek, jeden tam pustak mniej, niżej. Dobra, do miłego.